Dzisiaj w bitwie na zestawy dwóch potężnych graczy, Kebcio i Smarty, zmierzą się w bitwie, w której będą losować produkty z wysokiej półki i z tej niższej i bronić swoich wyborów jak najlepiej potrafią. Jak skończy się ten pojedynek? Wy decydujecie w komentarzach. Zaczynamy. Panowie, zasady są proste, cztery kategorie tak jak zawsze. Ja przynoszę dwa prezenty, wybieracie i zobaczymy, kto trafił prezent z wyższej półki, czyli dość drogi, i kto trafił z niższej półki.
Tak?
Będziecie musieli obronić swój wybór. Zobaczymy, kto lepiej się sprawdzi jako taki recenzent. Przynoszę prezenty.
Dawaj.
Dobra panowie, najpierw podkładki. Duże paczki, żebyście się też nie sugerowali wielkością. Podkładka jedna, którą wybierzecie, będzie do 150 zł. Druga będzie do 30 zł.
Aha, niezła odklejka się złapała.
No.
No, więc niełatwe zadanie przed tym, komu nie będzie szczęście jakby sprzyjało. Kebcio, może ty jako gość pierwszy, wybierz w tej kategorii.
Dobra.
Która paczka?
Dobra, ja mam pytanie do picia. Którą ty byś wybrał?
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie no, słuchaj, musisz odpowiedzieć, nie?
Ja, nie, nie.
No, jako gościowi powinien zasugerować.
<laughs> Ale... <laughs>
Nie, ja się nie zgadzam, no,
Lewa czy prawa?
To co to za losowanie, jak ja mam ci sugerować?
że ja się z tobą nie...
Dobra, widzę, że na tą bardziej patrzysz na tą z prawej, to ja biorę tą z prawej.
No to ja z lewej, no.
No dobra, to ta sprawa. No i z lewej, panowie, otwórzcie, a później ja znikam i zostawiam wam pole do popisu. Każdy otwiera swój prezent.
No kulturka!
Turbo Dynamic.
O, to jakaś nowa firma, bo jeszcze w życiu o niej nie słyszałem.
Nie, Savio, Savio, moi drodzy.
<laughs> Savio, dobra.
A gdzie to jest napisane?
Też mało rozpoznawalny <laughs> chyba. SteelSeries, QcK Prism.
No dobra, to zaraz spokojnie.
Słuchajcie, pierwsza runda Kebcio w dość niekomfortowej, ale może wykorzysta tą sytuację. Ja znikam, panowie. Runda pierwsza, czas start.
Dobra, podkładeczki już na stole.
Siup, siup, na stole.
No nieźle. Dobra, z tego co wiem, twoja 24 zł kosztuje.
Tak, moja 24 zł.
Moja 120 zł.
Powiem tak, nie widać i nie słychać.
Jak nie widać, słuchaj, zobacz to podświetlenie, widzisz to? To świeci mocniej niż twoja myszka i klawiatura razem wzięte.
Słuchaj,
A na pewno mocniej niż twoja podkładka.
a co zmienia to podświetlenie?
No i jak? No wygląd, estetyka, bajeranckość, słuchaj, wchodzisz do pokoju, od razu ci się świeci, nie musisz światła włączać, energooszczędność. No, wymieniasz dalej?
Kompletnie się to nie liczy w gamingu. Ta podkładka jest najbardziej praktyczna z tych wszystkich tutaj na stole.
Dlaczego?
Bo ma duży rozmiar, to po pierwsze, a tu rozmiar ma znaczenie, to po pierwsze, a po drugie, fajnie wygląda.
Aha, fajnie
Czerwony kolor jest groźnym kolorem, tak? To trzeba powiedzieć.
Nie, no czerwony szybszy, tak, to zdecydowanie.
Tak, to po pierwsze.
Natomiast pamiętajcie, że tutaj też możecie sobie czerwony ustawić w aplikacji dedykowanej SteelSeriesa.
Ech.
No słuchajcie, jeżeli chodzi o rozmiar, no tutaj na wysokość masz ten centymetr więcej.
Nie, stary, 3 cm co najmniej, jak nie 5.
Nie. Natomiast teraz tak, mówisz o tym, bo ja wiem, jaki będzie argument, że tu masz więcej pola do popisu, żeby machać, ale tak, gdzieś będziesz musiał położyć klawiaturę, położysz klawiaturę i zobacz, ile miejsca.
No stary. Słuchaj, ale to jest manipulacja, to jest manipulacja.
I co? To nie jest żadna manipulacja.
Ale czekaj, daj mi powiedzieć.
Ja daję więcej miejsca niż ty.
Patrz, słuchaj, widzisz w taki sposób, patrz ile masz miejsca, a u ciebie, stary, ja ruchu myszką bym nie mógł zrobić.
No i klawiatura, no i zobacz, i klawiatura ci dygocze, lata, to wszystko hałasuje. Daj spokój, prowizorka, amatorka.
I co teraz?
Amatorka, prowizorka, no i kto tak będzie grał? No jak?
Ja tak gram czasami na przykład, serio.
No to dramat to jest, słuchajcie. Do korzystania z myszki miejsca będziemy mieli podobnie, a moja wygląda o wiele lepiej czadersko. No i umówmy się, jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to tutaj też mamy lepiej, chociaż no tutaj...
No dokładnie, u mnie jest lepiej, nie?
No zobacz, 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 tu niteczki, ale tu niteczki jakieś wystają, tu zobacz to zszycie.
Jest obszycie, stary. No żeś teraz to specjalnie zrobił. No stary, w grze się nawet nie obrócisz o 180 stopni.
No ale to przecież udowodniłem ci, że tyle samo będziesz miał miejsca.
Co najmniej w Metina będziesz mógł pograć. Co najmniej Metina.
Tyle samo będziesz miał miejsca, to sobie sam strzelasz w kolano.
Słuchaj, ten materiał jest przystosowany pod każdy sensor, jest to tak napisane.
A, okej.
Widać, czuć, nawet jak ruszasz, wszystko gra. Wygrałem!
Chodzę tutaj, bo pierwsza runda to...
Wygrałem! Wygrałem!
<laughs> O tym decydują nasi widzowie. Słuchajcie, runda pierwsza, wy decydujecie, czy Smarty ze Steelem, czy Kebcio z Savio.
O, sorry, jeszcze raz. <laughs>
Okej, panowie, dwa kolejne prezenty, już się nie wygłupiałem, żeby aż tak duże opakowanie do myszek brać. Słuchajcie, tak, teraz ty wybierasz pierwszy, mój drogi, niebieski czy zielony?
Teraz ja wybieram pierwszy. No ja niebieski kolor, zdecydowanie niebieski.
Dobra, niebieski wybrany, niebieska, nie niebieska, tylko jedna myszka jest do złoty 100 około, a druga do około 500.
Niebieski. Ty, ale tu jest większe opakowanie, mogłem to wybrać.
No ale już wybrałeś niebieski, więc wybierasz niebieski.
Cię widzą.
G Pro Light, Super Light.
Nie!
Co tam może mieć Smarty? Co Smarty? No na pewno raczej nie masz
Ej, ale dobra. O, mój drogi.
Słuchaj, nieważne jak...
SPC, Liksik, jesteś poskładany.
Lix plus Lix od SPC Gear za około 100 kontra około 500 zł Logitech.
Kompletnie nie.
Zaczynamy tą batalię.
No, Kebciuniu, co tam powiesz o swojej myszce za 500 złotych?
Słuchaj, ja wiem, jakiego ty argumentu użyjesz, ale ten argument kompletnie tu znaczenia nie ma, bo jeżeli chcemy grać dobrze, to musimy też dobrze zapłacić, tak?
Tak? No tak.
Tutaj na pudełku widać, kto tworzył tą myszkę. Tutaj pomagały teamy sportowe, proplayerzy.
Tak.
Ja sam wiem z pamięci, że proplayerzy często korzystają z tej myszki. Zresztą sam korzystam z G Pro, więc wiem, co mówię. I wiem, drogi Smarty, że ty też korzystasz z G Pro, więc wiesz, co ja mówię, nie?
W końcu mamy przewagę ceny 400 zł, więc faktycznie trzeba do Logitecha sporo zainwestować i tutaj się zgadzam absolutnie, jest to myszka topowa dla pro playerów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast czy większość z nas to pro playerzy, czy raczej garstka odbiorców? Czy większość z nas potrafi pozwolić sobie na produkt za 500 zł? No wydaje mi się, że nie i faktycznie ja również nie wydałem 500 zł na tą myszkę, bo ją po prostu dostałem do testów i ona do dzisiaj u mnie została.
Mhm.
Gdybym miał kupić myszkę dla siebie, jako dla casual player albo tam z zadatkami na delikatnie lepszą rangę, to wydaje mi się, że taki liksik zdecydowanie by się sprawdził. Myszka za stówkę, czyli wydatek nieduży. Jak się zepsuje czy coś, no to nie mamy absolutnie problemu, żeby po prostu ją wymienić. Nie ma też żalu, bólu i płaczu. Sensor jak najbardziej przyzwoity. Design no zdecydowanie do mnie przemawia. Jest coś, co ja Bardzo lubię w myszkach, czyli ta płoza u spodu, która się podświetla. U Ciebie jest jakieś podświetlenie?
Słuchaj, <laughs> obejmij tą myszkę ręką.
Ale jest jakieś podświetlenie?
Nie, nie ma, ale to nie potrzeba, bo to jest, wiesz, dla prograczy myszka.
Nie ma. Nie, no jasne. Wiadomo, że nie ma podświetlenia, bo dla prosów to niepotrzebne. Obejmuję myszką i o co chodzi?
No i nic nie widać. Gdzie ty to widzisz?
No jak? No jest na scrollu i jest u spodu widoczne.
I ty będziesz na to patrzył w trakcie gry?
No to oczywiście, że tak, tylko to robię podczas grania, patrzę na RGB.
No to jest czysta manipulacja, myślę, że tutaj nic nie muszę dodawać. Wiadomo, z myszki korzystają proplayerzy, sam korzystasz, ja też korzystam. Myślę, że warto zainwestować te 500 zł, aby mieć lepszą myszkę. Na pewno nie warto na niej oszczędzać, bo myszka jest jednak najważniejsza w gamingu.
Jeżeli możecie sobie pozwolić na myszkę za 500 zł, to jak najbardziej, czemu nie, ale jeżeli macie na nią zbierać <laughs> przez rok, albo półtorej roku na przykład, albo przez wielu graczy przetestowana i przez wielu graczy bardzo polecana.
Warto. Przez kogo?
Jak przez kogo? Przez dziesiątki, setki, tysiące klientów.
No to podaj ich niki.
Maciek2012.pl na przykład korzysta.
I ten Maciś poleca?
I to jak? Do Minecrafta tak hula, że daj spokój.
No ale to widzisz, Maciś poleca, a to proplayerzy polecają, więc myślę, że proplayerzy lepiej wiedzą niż Maciś 2005.
Słuchajcie, to wy zdecydujcie w takim razie w imieniu wszystkich Maćków i proplayerów, kto tą rundę wygrał. Co wam jest bliżej, jednak do pro gamingu, który trochę kosztuje, czy do casuali, który jednak nie uderza tak mocno w kieszeń? Panowie, my z mojej perspektywy...
Nie, czekaj. Ty, pamiętaj, że casuale stają się pro gamerami.
Co czekaj, co czekaj?
Którzy? Maciek?
No i progamerzy stają się casualami.
Na przykład. Na przykład ty.
Na przykład ja.
Kolejny raz duże paczki wchodzą na stół, bo klawiatury jednak trochę taki rozmiar mają, że mogłyby wystawać, a tego byśmy nie chcieli. 100% tajemnica, ja jeszcze mogę przetasować. Kebcio, która strona jest ci bliższa?
Ta! No ta, no ty tak, bo widzę, że to próbujesz odebrać mi tą stronę.
Tak? <laughs> Klawiatura do 120 zł, a druga do 500 zł.
Nie no.
Także kolejny raz jest mocna przebitka.
No niestety.
<laughs> Ale najlepsze jest to, że Smarty był pewny praktycznie, że źle trafił. Słyszałem, jak wzdychał, a jednak proszę bardzo.
No myślałem, że po wadze, że trochę lekka.
Chyba że chciałeś tańszy produkt.
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że to rozwiązanie będzie znacznie lepsze. No Kruksik, czy to jest membrana?
Słuchaj.
Ty mu dałeś membranę do mechanika? No przecież to...
Ale patrz jak tanio.
No Kebciu, jak tam twoja klawiaturka?
Słuchaj, powiem tak.
Tak.
Wystarczy, wydaje mi się, że porównamy dźwięk pomiędzy moją klawiaturą a twoją. Słuchaj tego. A słuchaj tego.
Mhm.
Słychać wyraźnie różnicę, to po pierwsze, a po drugie...
No słychać membranę, słychać, no faktycznie.
Słuchaj, nie, ja chciałem powiedzieć, że ja zahaczyłem o e-sport, wygrałem swoje pieniądze na turniejach oficjalnych.
And I'm the f***ing boss, okay?
To nie tak, że jakieś amatorskie turnieje były grane.
I ja mogę powiedzieć tyle. Klawiatura nie ma takiego znaczenia, jak ma znaczenie... Cholera.
Tak, co ma znaczenie inne? Po co masz zbindowane budowanie w Fortnite?
Ja akurat, słuchaj, jak ja grałem Pro, to był 2018-19. Wtedy jeszcze dużo ludzi miało na klawiaturze bindy, tak? A teraz popularne są na myszkach.
Mhm. No, możesz próbować tego bronić. Faktycznie cena jest atrakcyjna, porządna membranówka zdecydowanie tak, ale kto nie chce mieć mechanika zamiast membranówki? Responsywność, szybkość działania, nawet o wygląd, słuchaj, no bo ja mogę się przyczepiać, nawet mogę się przyczepiać do wyglądu.
Ja na przykład... Nie no, Ty, wyglądowo, no to stary nie ma...
Stary, przecież to zaraz...
No stary, bo ty tak siłę używasz, on na siłowni chodzi i to widać.
Ale ja mam wrażenie, że to pęknie mi w ręce, ty.
Słuchaj, stary, nie dotykaj tej klawiatury, ty. Do zestawu jeszcze otrzymujecie taki dzyndzel i dzięki temu dzynzelowi można wyciągnąć klawisz szybciutko, łatwiutko i można klawiaturę prosto wyczyścić, a ty tą swoją klawiaturę...
Nie, słuchajcie, ja nawet się nie będę poniżał do takiego ratowania swojej sytuacji. Oczywiście żółte switche, ciche, liniowe od Razera, naprawdę bardzo szybkie i bardzo polecane switche. Według mnie klawiatura przepięknie wygląda, choć jest klawiaturą masywną, ale to też nadaje jej tej wytrzymałości, o której twoja klawiatura może tylko pomarzyć.
No słuchaj, ta klawiatura ma wykończenia metalowe albo aluminiowe w sumie.
No, moja...
Słuchaj, tutaj cena ma ogromne znaczenie, lepiej wydać te 400 zł na myszkę niż na klawiaturę, czy tam podkładkę słuchawki, nie? No nie opłaca się inwestować tyle w klawiaturę i wydaje mi się, że to...
Spójrz mi w oczy i powiedz to jeszcze raz.
Nie opłaca się inwestować w klawiaturę tyle pieniędzy.
Nie opłaca się inwestować. Za ile masz swoją klawiaturę?
Nie opłaca.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zdecydujcie wy w komentarzach oczywiście, którą klawiaturę byście wybrali, mechaniczną czy membranową.
Dokładnie. Dokładnie tak. Czy produkt drogi i też już z oczkiem dla e-sportowców, czy jednak casualowy, ale muszę powiedzieć, <laughs> no nie ma co ukrywać, jestem, ale jeżeli mam powiedzieć tak na pierwszy rzut oka, bo nie widziałem jeszcze tego modelu, to jest nowość, to naprawdę bardzo kulturalny wygląd.
Sam jesteś casual. No. No.
Ładna jest ta klawiatura.
Bardzo.
To jej trzeba przyznać, ale decydujecie w komentarzu wy, kto lepiej wypadł, który produkt wam bardziej przypadł do gustu. Czas na ostatni pojedynek drogiego z tanim i Kebcia ze Smartim. Słuchawki, one będą decydować, kto zwyciężył. Ostatnia runda i ostatnia runda to oczywiście słuchawki. Prawo, lewo, kto teraz wybiera, bo już nie pamiętam.
Ja wybieram.
Nie, kamień, papier, nożyce. Miej szacunek do siebie i do widzów.
Ej, ale przepraszam bardzo, przed chwilą ty wybierałeś, nie chciałeś papier.
Kamień, papier, nożyce, kamień, papier. Dobra, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
No i łatwo, wygrałem.
No ale do jednego?
Dobra, no trzech. Raz, dwa, trzy.
No, raz, dwa, trzy. Dwa, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No i co 3-0, to jest właśnie to.
Wiedział, co robi, no dobra.
Tak.
Tak, dobra.
Ej.
Zobacz, czy będziesz zadowolony.
I zdecydowanie, że będę zadowolony. HyperX Cloud 2.
Moi drodzy, ode mnie California Access Python
Wiedział, co robi.
No, ty jesteś fajtą.
Język mi się plącze.
Słuchajcie, fight to właśnie musi być w tym momencie. Ostatnia runda, panowie. Zróbcie to trzeba, niech poleje się krew.
Dobra, Kebciuniu, słuchaj, słuchawki u Ciebie za ile?
Za 370 zł.
U mnie oszczędzacie sporo, bo 189 zł.
Nie dość, że oszczędzacie, to tracicie sporo na jakości.
Nie, znaczy ja się nie zgadzam.
Jakubie.
Faktycznie oczywiście musimy iść na pewne kompromisy. Jeżeli schodzimy z ceną i to jeszcze tak znacząco zaznaczę dla Waszych portfeli, no to musimy iść na pewne kompromisy. Natomiast czy tak duże kompromisy to będą, oczywiście przekonamy się w teście dźwięku i teście mikrofonu.
Dokładnie, ja bym chciał zaznaczyć, tutaj bardzo dobrze Smarty manipuluje. Przed chwilą jak był klawiatury, to mówił, że warto dołożyć, a tutaj teraz mówi, że nie warto.
Nie, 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 ja nie powiedziałem, że warto, czy warto, o tym powiedziałem, że o tym się przekonamy, a mówiłem, że oszczędzamy, to jest fakt.
Sugeruje tak. Ale tak sugerujesz. Sugerujesz tak. Przejdźmy do testu.
<laughs> Nie, nie, nie. Jeszcze zanim do testu przejdziemy, słuchaj, ocenimy sobie design, ocenimy wygląd, bo ja bym chciał powiedzieć, że Kalifornia zrobiła tutaj naprawdę kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o wygląd. Oczywiście design bardzo gamerski, mamy RGB, mamy ten taki futurystyczny kształt, futurystyczny wygląd. No u Ciebie, no wieje tęgą nudą.
Elegancko. No a u ciebie, stary, ta lampka to ślepia nie dość, że przeciwników, to i ciebie.
<laughs> Tęgą nudą wieje naprawdę ten model.
<laughs>
Domyślam się, gdzie będziesz szedł, że to klasyka, że to supermarka i tak dalej, ale czy ten design Ci się podoba naprawdę?
No zdecydowanie bardzo dobrze wygląda, elegancko. Fajnie, fajnie tutaj kolory są dobrane.
No ale nie wieje już nudą.
Czerwony, czarny fajnie pasuje. Kompletnie nie, twoje wieją nudą.
Kompletnie. Moje wieją nudą, co tu się dzieje?
Nie no, mega dużo się dzieje, nie?
No stary, dobra, komforcik, komforcik.
No słuchaj, ja w ogóle nie czuję, że słuchawki leżą na mnie, są tak wygodne. Mógłbym w nich spędzić 24 godziny i bym nic nie czuł.
Tak? Ja zakładam twoje.
O cholera.
Co?
Powiem tak.
No co?
Kompletnie nic nie czułem te słuchawki, to po pierwsze, a po drugie, jak ruszam głową, to słyszę, jak te pianki się ruszają.
Nie, no bez... No bo takie są duże te pianki, one będą bardzo komfortowe.
Nie, to jest po prostu, nie, to jest amatorskie.
Dobra, oddawaj, nie doceniasz. Tym się kierujemy, prawda?
Przypominam, 180 zł versus 370 zł. Naprawdę warto dopłacić. Nie dość, że macie lepszą jakość wykonania, to myślę, że będzie lepsza jakość dźwięku, nie dość, że mikrofonu, ale i dźwięku. I słuchawek, dźwięku, po prostu dźwięk.
No dobra, to sprawdzamy ten dźwięk, sprawdzamy ten dźwięk. Dobra, jaka ocena dźwięku?
Podoba mi się, 10 na 10.
A, tylko tyle, tak?
Tak. No bo to nic nie trzeba więcej dodawać.
Bardzo się cieszę, że tak mówisz o moich słuchawkach. Ja bym A, o twoich mówiłeś.
Nie, to moich było pokazywane moje, to twoje to zaraz przejdziemy do twoich.
Okej, no dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o HyperX, oczywiście jakość dźwięku jak najbardziej poprawna. Według mnie słuchawki troszeczkę przebasione, widać ten bas jest bardzo mocno podbity pod gry typu FPS, więc ten bas do oglądania filmów czy słuchania muzyki delikatnie by mi przeszkadzał, w niektórych tytułach singlowych również. Jeżeli chodzi o te słuchawki, tutaj jakość dźwięku Poprawna, nie jest najlepsza oczywiście, brakuje basu, ten bas jest dość mocno wytłumiony, fizycznie go nie czujemy niestety. Wybór oczywiście należy do Was, ale zanim do tego wyboru przejdziemy, sprawdźmy sobie jeszcze mikrofony. Moi drodzy, testujemy mikrofon California Access. Sprawdźmy, jak sobie poradzi w tych skomplikowanych warunkach. Ja oczywiście jeszcze z szeptem, ale Kebcio za chwilę na pewno coś krzyknie.
Elo!
No przesadzasz troszeczkę, troszeczkę się ponosi się troszeczkę, ponosi się.
No nie, to jest test po prostu słuchawek.
Przejdźmy do cloudów.
Test mikrofonu słuchawek HyperX, elo, elo, halo, halo! Jest sytuacja, trzeba się wydrzeć, więc na przykład teraz elo, elo, elo! I te są sytuacje, że trzeba powiedzieć spokojniej, wiadomo, halo. Test.
I tak standardowo, żebyście mieli próbkę odniesienia z moim głosem i inne słowa niż elo elo. Moi drodzy, oczywiście ja się również wydrę na ten mikrofon. No i oczywiście próbka głosu jak najbardziej spokojnego, żebyście mogli sobie teraz to ocenić.
Jeżeli chodzi o moje słuchawki, to powiem tak, jakość mikrofonu nie jest najlepsza, ale za to jest przyjemna do odsłuchu, a twoje mnie kuły uszy.
No ja bym się nie zgodził, słuchajcie, podsumowałbym to w taki sposób. Ten mikrofon podczas testu był za blisko moich ust, gdybyśmy go oddalili, to te przestery delikatnie by zniknęły, chociaż faktycznie nie ma tutaj absolutnie mowy o kompresorze. Tego brakuje, gdyby kompresor był zainstalowany, te słuchawki, ten mikrofon brzmiałby naprawdę bardzo przyjemnie. Barwa głosu naturalna, bez większych szumów, więc nie ma dramatu. Problem jest z przesterami. Tutaj jest już znacznie gorzej. Nie dość, że są przestery, to ten głos jest strasznie robotyczny, jak z lat 2000 i to jest coś, o czym HyperXie już mówiłem od dawna, że mikrofony niestety, ale w tych słuchawkach zostały w miejscu.
Słuchajcie, kogo kuło w uszy co? No wy możecie dokładnie ocenić, bo słyszeliście oba mikrofony. No i kogo najbardziej kuły w uszy argumenty z stron konkretnych? Kebcia czy Smartiego? Słuchajcie, nim coś powiesz, ty tylko coś powiem. Macie 10 sekund plus minus na to, że...
Chciałem powiedzieć, że to był ekstremalny test słuchawek, dlatego ten mikrofon tak wypadł jakoś nie najlepiej.
Dobra.
Ekstremalny to jest ten odcinek dla moich uszu.
Słuchajcie, ostatnie sekundy, żeby przekonać widzów, a wy decydujecie, kto wygrał waszym zdaniem tą bitwę. Kebcio.
Kocham was widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, jesteście najlepsi. Pamiętajcie, że jeżeli zostawicie dużo łapek, to będzie jakiś kod promocyjny, jeżeli ja wygram, tak? To mam nadzieję, że Piciu załatwi.
O, załatwisz kod promocyjny?
<laughs> Załatwisz kod promocyjny?
Tak, Piciu, znaczy...
Bo my próbujemy od 2 lat i nie możemy.
Nie, Piciu załatwi, Piciu.
Dobra, pomyślimy. Smarty, co ty na to?
No, widzicie?
Słuchajcie, musicie zdecydować, czy wygrała siła argumentu, czy po prostu siła.
Manipulacja jakaś.
Siła mózgu czy siła mózgu?
A i nawet nie siła.
Moi drodzy, dajcie znać, czy podobał wam się ten odcinek, łapka w górę, jeżeli tak i czy Kebcio ma częściej gościć u nas na kanale i ewentualnie, jeżeli macie propozycje gości, to na dół, chętnie się z kimś jeszcze sprawdzimy. A my w tym momencie to co? Żegnamy się, trzymajcie
Żegnamy się.
Elo!
się, hej!
Cześć!